Julian Tuwim, Pan Tralaliński. Czyta Witek Szyszko. W Śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński. Jego żona, Tralalona, jego córka, Tralalurka, jego synek, Tralalinek, jego piesek, Tralalesek. No a kotek? Jest i kotek. Kotek zwie się Tralalotek. Oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna tralaluszka. Co dzień rano po śniadaniu zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosnkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę, tralaleczkę, wszyscy milkną. A po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Trala, trala, tralalala, tralalala, trala, trala. Tak to pana Tralisława jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam Mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala. Trala, trala, tralala. I już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu. Już śpiewają domownicy, i przechodnie na ulicy, jego szofer tralalofer i kucharka, tralalarka, pokojówka, tralalówka i gazeciarz tralaleciarz i sklepikarz, tralalikarz i policjant, tralalicjant i adwokat, tralalokat i pan doktor, tralaloktor. Nawet mała myszka, szara tralaliszka, choć się boi kotka, kotka tralalotka, siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko trala, trala, Tralaleńko.